Przyjechałem tutaj zobaczyć, co się dzieje na tym dzikim stawie. No nie, czy jakieś ryby pływają, bo tu na jesień jakieś małe szczupaki tu są. Widać, że jakieś małe szczupaki, ale czy pływa jakaś, jakieś karpie, czy pływają, o to mi chodzi. Także taka sytuacja. Zarośnięte jest, będzie ciężko tu wyciągnąć rybę. No ale nic nie, nie widać, żeby pływały jakieś większe ryby przy brzegu. Ostatnio widziałem parę ryb, pływało przy powierzchni, ale co się tu podziało z tymi rybami? No to nie wiem. Nie wiem. Idźmy, zobaczmy tam dalej. Na jesień dopiero tutaj mam zamiar łowić, jak już mi tam chyci lód na tamtym większym stawie, to tu mam opcję jeszcze taką, żeby tu połowić ryby. No zarośnięte strasznie jest, ale ja już stąd wyciągałem ryby. Także dobra, ale nic nie widać, żeby przy powierzchni coś pływało. Gdzie one się pochowały? Dobra, pójdźmy tam trochę dalej, zobaczymy. Przez takie krzaczuchy trzeba się przeciskać. O, tutaj jeszcze tak. Ale nie ma, nie ma. Nie widać, żeby tu jakieś ryby pływały. Jeszcze sprawdźmy. Sprawdźmy tutaj. Jedynie jak co, to zobaczymy jakieś szczupaki, nic więcej. Pójdźmy tam. Ale tu pozarastało, że aż głowa boli. Kiedyś tutaj łowiłem, ale niestety teraz jest tak zarośnięte, że nic nie widać. Nic nie widać, by trzeba było dronem. O, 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 o! Co to jest? Kleń przepływał taki większy. Kleń, kleń przepływał taki większy. Dobra, pójdźmy tam trochę dalej.
Także patrzę, sprawdzam, tam jakaś jedna duża ryba była, ale nic konkretnego nie pływa. Może gdzieś tam dalej pływają. Nie wiem, nie wiem. Będzie trzeba się wybrać za jakieś pół miesiąca, miesiąc tutaj na ryby. Tu bardzo drobnicy dużo pływa. Nic nie pływa coś dużego. Dobra. Także w każdym razie się wybierzemy za niedługo tu.